Chciałem powiedzieć, że wprowadzam nową serię, ale przecież od tego wszystko się zaczęło, że biegnę i nagrywam. Dzień dobry. Chodźmy na longa. Niedzielny long. Zrobimy, myślę, że taki półmaratonik. Pokażę wam moją trasę, gdzie w zasadzie zazwyczaj biegam. To jest jedna oczywiście z wielu tras, ale taka raczej standardowa. Myślę, że raz na jakiś czas będę was zabierał na taką przebieżkę. Oczywiście standardowy long niedzielny to jest około 35-38 km. Ale z racji tej, że ostatnio były dwa maratony, no to dzisiaj krótszy dystans zrobię. Odcinki typowo dla koneserów słuchania, bo to będzie typowo pogadankowy odcinek, odcinki. No, zazwyczaj na zawodach to nie ma czasu na rozmowy, a tutaj przynajmniej mogę pogadać na spokojnie. No, tak jak zauważyliście i mówiłem wam, od maratonu w Poznaniu mam już nową kamerę. Kamera oczywiście ma najróżniejsze ustawienia i dzisiaj testuję 4K 60 klatek, ale bez HDR-u. Zawsze nagrywam w 4K z HDR-em, ale jest ograniczenie do 30 klatek. W zasadzie tego nie widać, ale dobre oko zobaczy te klatki. Generalnie HDR dobra sprawa, bo poprawia obraz. O tak, w dużym skrócie. A co poprawia, to sobie zobaczcie w internecie. Ale YouTube podbija ten HDR. Robi ten obrazek czasami aż za bardzo jasny. To, co wy widzicie po korekcji YouTube'a do HDR-u, to tak rzeczywiście nie wygląda, jak obrabiam obrazek. Więc Po tym nagraniu stwierdźcie i ja zobaczę, czy lepiej z HDR-em, czy bez HDR-u, czy w 60 klatkach, czy 30 nagrywać. A kamerę wymieniłem, no bo jednak obraz jest lepszy. No nowsza generacja, no to obraz jakby musi być lepszy. Nie zawsze technologia w nowszych rzeczach jest lepsza, ale no w tej kamerce jest lepiej. Przede wszystkim bateria. Stara wytrzymywała gdzieś na 20 minut. Ta powinna 45-50 minut, zależy jakie tam ustawienia i jak na dworzu, czy ciepło, czy zimno jest. I to jest kluczowe, bo nie muszę zabierać tego jakby power banka tej matki kamery, żeby doładować w trakcie. No tak naprawdę to prawie, że mógłbym nawet całe 10 km nagrać ciągiem. Do wyboru kolor czarny albo biały. No oczywiście wybrałbym czarny, ale była promocja w Media Expert. Promocja albo błąd cenowy. Normalnie w wersji standardowej prawie 2000 kosztuje, ale odkryłem, że nagle pojawiła się dziwna cena w Media Expert 1535. Więc mówię nie, biorę od razu. To nie po zwrocie, nówka sztuka. No ale kolor to jakby tam można takie naklejki, widziałem z AliExpress, nakleić i się czarna zrobi. No ale 500 zł w kieszeni. No ja mam nosa do takich jakichś promocji dziwnych czy bugów cenowych. No tak samo jak Fenix. Czasami wam wrzucam na społeczności na YouTubie, że coś się znajdzie w dobrej cenie. Tą znalazłem i momentalnie zniknęła. A dzisiaj prosto wzdłuż szaserów skręcimy na Olszynkę Grochowską, później trasą Siekierkowską. Z trasy w prawo, nie wbiegając na most, koło stadionu i do domu. Mniej więcej wychodzi 18-19 km, ale można to wydłużyć. Także reaktywuję serię, nazwijmy ją Pobiegane, Pogadane. Dużo różnych miejsc odwiedzam fajnych. Tak jak powiedziałem, fajna okazja, żeby coś tam porozmawiać i pokazać. Bo zazwyczaj jak biegnę, to 35-38 właśnie kilometrów. I co dobrego w tej kamerze, to nie ma pamięci wewnętrznej. Trzeba kupić kartę SD. Jest DJI Nano Osmo. Testowałem, ale nie.
Nie, nie, nie. Po prostu nie. Nie chciałbym wnikać czemu, ale uwierzcie mi, nie chcecie jej. A dzisiaj na spokojnie. Tak na spokojnie, że nawet nie wiem, jakim tempem biegnę. No dobra, zerknijmy. No, 5:10, więc nie jest źle. Mógłbym nawet z 6:30 szóstkę biec. Teraz od Poznania miałem tydzień przerwy. No powiem wam, że Poznań przyciągnął strasznie. No jesteśmy rezerwat Olszynka Grochowska. Co do Poznania, no to właśnie przyciągnął ze względu na te podbiegi. No masakra. Pierwsza połówka to non stop w górę i cały czas miałem wrażenie, że w górę lecimy. Więc to naprawdę czułem, jakby to było ultra w mieście albo jakiś górski w mieście. Fakt, że 2 tygodnie przerwy między maratonami to jest słaby odpoczynek, no ale Poznań wycisnął. No nic, trzeba było odchorować. Zatem 2 maratony co 2 tygodnie to jest głupota, przyznaję po raz kolejny. No ale chciałem już tego Pegaza też ogarnąć. Maraton na miesiąc jeden wystarczy. Co innego jak longa robię pod domem. Sobie stanę, pójdę do Żabki tempem. A jakieś takie ciśnienie ogień to musi wejść w nogi. No nie ma opcji, żeby nie weszło. W ogóle tutaj w listopadzie będą zawody na 5,2 km i na 10,4. Koszt 60 zł. Póki co, no ja startuję tutaj. Chyba na piątkę pobiegnę, bo dycha to 2 pętle. I tak do ubiegłych lat to zmądrzałem. Sporo biegów wyciąłem. No, wczoraj był, dzisiaj był. Za tydzień sezon w pełni. Ale nie, powiedziałem, że wycinam. Trzeba się zregenerować, trzeba potrenować. I najbliższy to 11 listopada na dyszkę w Warszawie. Poza tym trzeba odpocząć psychicznie. Ile razy można się szykować do tych zawodów, jechać, stawać na starcie. No to jednak też obciąża głowę, bo jednak no człowiek się stara, gdzieś tam to przeżywa i to się odbija na głowie. Znaczy takie tydzień w tydzień też frajdy nie sprawiają, więc no ja odpuściłem i dobrze wychodzi to na dobre. Nie lubię tej pogody pod względem treningów, bo człowiek dłużej się ubiera niż biegnie.
Zanim się ubiorę, to prawie żebym skończył. Natomiast na zawody to super pogoda. Porozmawiajmy o statystykach, na przykład w Garminie czy w innym zegarku. Czy przeszkadzają Wam, czy pomagają? Mnie czasami to irytuje, bo tydzień odpoczynku, a zegarek już widzi, że nie biegasz. Już te statystyki spadają. No mnie to naprawdę czasami wkurza, a najlepiej się czułem, jak miałem na przykład Huawei'a albo Apple Watcha. Tam wszystko powyłączałem, nie patrzyłem na statystyki i najlepiej mi się żyło. Widzę, że piąteczka weszła, 5,5 kilometra. No, zobaczymy. Tak te 18, 19. Myślę, że nie więcej, bo jeszcze ciut czuję. Maraton, no. Człowiek też nie ma 20 lat, żeby nie odczuwał takich rzeczy, no. Nie oszukujmy się. A zobaczmy, jak pod słońce, jak pod chmury, bez HDR-u. Czy nie ma żadnych przepaleń? Na przykład HDR by pomógł tutaj, gdzie jest ciemniej, to trochę ten zakres tonalny by polepszył, no ale muszę to porównać w domu. A tutaj na przykład te chmury, jak to wygląda? Na przykład niektórzy specjalnie nie nagrywają w 60 klatkach, bo ten obraz jest aż za realny, a 30 klatek wygląda bardziej na kinowo. No mnie to, czy do tej pory mnie to jakby nie przeszkadzało, ale jakby teraz sobie tak popatrzyłem, to właśnie YouTube ten HDR jeszcze bardziej wyostrza i ten obraz taki, no nie wiem, może nie każdemu pasuje. Wypowiedzcie się koniecznie. Właśnie, bo to co, jeszcze raz powiem, to co widzicie w HDR na YouTubie, to ten plik tak nie wygląda po obróbce. On nie jest aż tak jasny. Do trasy Siekierkowskiej i na most. Trasa Siekierkowska prosto aż tam do pylonów, tam daleko. Z minusów to całkiem inaczej ta kamerka wygląda. Jest taka bardziej płaska, nie tak jak w formie paluszka grubego. Dlatego najlepiej kręcić mając zawieszoną Z tyłu czapki, to znaczy daszek do tyłu i wtedy kamerka do przodu. Bo jak macie na daszku, to strasznie się telepie. O, właśnie w ten sposób. No i jednocześnie nagram siebie, jak to bez HDR-a w 60 klatkach. Na pewno obraz jest taki smooth. Trasa fajna, bo w zasadzie bez żadnych świateł. Jakbym zaraz skończył i w drugą stronę, to już w ogóle bym zrobił półmaraton bez świateł. Ale mam taką trasę, że maraton zrobimy bez świateł. No dobra, tam już niedługo widzicie pylony. W ogóle nie wiem, co mi odbiło i nie wziąłem się słuchawek do słuchania muzyki. A sobie pomyślałem, dobra, se w ciszy pobiegnę, aha. Zaraz biegamy, a tu taki mały teścik, bo ciemno, nagle jasno się zrobiło i znowu ciemno. Mamy most, prosto byśmy na Mokotów pobiegli, a my w prawo tam do Stadionu Narodowego wbiegamy. Tutaj na dół trzeba. Dyszka na liczniku. Teraz tempo trochę wolniejsze. Ciekawe, czy z tego też się nie urodzi, bo tak się zapowiada. Chłodno się zrobiło. Nie lubię takiej pogody, bo no, trzeba się grubiej trochę ubrać, a jednocześnie człowiek się poci. Tutaj taki nieprzyjemny odcinek, bo jest głośno, samochody jeżdżą, spaliny. No trzeba go po prostu przetrwać. No i jeszcze wąsko, bo też rowery jeżdżą. No lepszy mam odcinek w drugą stronę. A tam na 40 czy na 20. No w zasadzie na jaki byście chcieli, ale no w inną stronę. No i jeszcze hulajnogi oczywiście. Jesteśmy koło mostu Łazienkowskiego. Niedługo będzie stadion. I myślę, że przy stadionie zakończę dzisiejszą podróż biegową. Jest chłodno. Nie chcę przedobrzyć po przerwie. Lepiej dłużej odpocząć niż właśnie przedobrzyć. 13 kilometr. No myślę, że z 15 będzie. No jesień jak nic. Ładne kolory. No ale i deszcze. Zmiana planów. Biegniemy sobie na Saską Kępę, na Francuską. Tu przy ulicy, jak się nie ma słuchawek, to jest tragedia. Szumi po prostu masakrycznie. W zasadzie chyba pierwszy raz biegłem tędy bez słuchawek i jest dramat. Francuska taka ulica, no modna w zasadzie można powiedzieć. Dużo knajpek.
A, mało miejsc parkingowych, sporo ludzi sobie chodzących. No, taka modna ulica. Kończy się ulica, no tutaj jak biegniecie, to musicie liczyć się z tym, że musicie lawirować między ludźmi. No i mamy Stadion Narodowy. Szczerze, to chyba było lepiej tam biec między samochodami. A, 15 kilometr w zasadzie zaraz. Ja się żegnam z wami. Do następnego odcinka. Pobiegane, pogadane. Hejka!